Tysiące lat. Ale ona ma potężną moc Ducha Świętego. Najdrożsi, gdy Pan Jezus chodził po ziemi, zbawiał, uwalniał i uzdrawiał. A Biblia mówi, że Jezus jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Tak jak czynił kiedyś wielkie cuda, tak czyni dzisiaj. Najdrożsi, to nie jest bajka ani legenda, ale Jezus naprawdę żył, umarł i zmartwychwstał. On naprawdę jest z nami. Pan Jezus powiedział, gdzie dwóch albo trzech spotka się w imię moje, ja jestem pośród nich. Mamy gwarancję Pisma Świętego, że Jezus jest pośród nas. My zebraliśmy się tu w imię Jezusa. Jego nie widzimy oczami fizycznymi, ale On jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy. Kochani, Jezus jest w osobie Ducha Świętego teraz z nami i każdy z nas może zaczerpnąć ze zdrojów zbawienia. Każdy z nas może napić się żywej wody, po której nigdy więcej pragnąć nie będzie. Najdrożsi, trzydzieści lat temu, miałem wtedy piętnaście lat, powiedziałem: cudowny Jezu, zapraszam Cię do mojego serca. I wiecie, co się wydarzyło? W jednej chwili przeżyłem chrzest Duchem Świętym, przeżyłem spotkanie z Bogiem. W moim duchu zobaczyłem miłość, moc, radość niebiańską, pokój, który przewyższa wszelki rozum. Zobaczyłem, że Jezus naprawdę żyje, że On jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy fizyczne. I jeżdżę po świecie od piętnastu lat, głoszę Ewangelię i widzę potężne działania Ducha Świętego. Kochani, głosiłem wiele, wiele razy w zakładach karnych i widziałem, jak mordercy, złodzieje, bandyci nawracają się do wiary w Jezusa. A gdy wychodzili z więzień, zaczynali nowe życie. Przestawali rabować i kraść, zaczynali czytać Pismo Święte i uczciwie pracować. Najdrożsi, Ewangelia jest niezwykle prosta. Mówi o życiu, o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Mówi o tym, że my musimy wierzyć w to niebiańskie przesłanie, czytać Pismo Święte i wierzyć Ewangelii. Biblia mówi, że musimy pokutować z grzechu, nawracać się, odwracać się od zła, a kierować się ku dobru, do Je- czyli ku Jezusowi. Kochani, na ziemi jest wiele zła, wojny, kataklizmy, choroby, cierpienia i tak dalej. Dlaczego to się dzieje? Bo Biblia o tym mówi. Jest szatan, diabeł, antychryst, który kradnie, zarzyna i wytraca.
Jest szatan, ale Jezus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Jezus umarł na krzyżu Golgoty, przelał świętą krew i krew Jezusa Chrystusa zmazuje grzechy. Krew Jezusa została przelana za moje i twoje grzechy. Każdy, który przyjdzie do Chrystusa, zbawiony będzie. Zarówno morderca, jak i wszyscy najgorsi ludzie, jeżeli szczerze uwierzą w Jezusa, będą zbawieni. Najdrożsi, potrzebna jest do tego nasza osobista wiara. Bez wiary, tak naucza Biblia, nie można podobać się Bogu. Bez wiary nie możesz zbliżyć się do Chrystusa. Każdy osobiście musi w Niego uwierzyć. A co się dzieje, gdy przyjmiesz Chrystusa, gdy zaprosisz Go do serca? Bóg da ci Ducha Świętego, czyli ducha mocy, miłości i zdrowego umysłu. Kochani, Duch Święty to duch mocy, miłości i zdrowego umysłu. Potrzebujemy mocy, tak, na ziemi jest zło, są kataklizmy, choroby, wojny, cierpienia, ale Bóg daje ci ducha mocy. Mówi, nigdy się niczego nie bój, ja będę z tobą wszędzie, gdziekolwiek pójdziesz. Nigdy cię nie zostawię, nigdy cię nie opuszczę. Daje ci ducha mocy, czyli ducha dominacji nad każdym innym duchem. My nie mamy dominować nad ludźmi, bo Duch Święty jest również duchem miłości. Ludzi mamy kochać, ale dominować nad duchami, tak? Nad szatanem. A ludzi mamy kochać. Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. Więc najdrożsi, miłość to jest królewskie przykazanie. Możemy doświadczać Boga, bo Bóg jest miłością. I Bóg daje ducha zdrowego umysłu, czyli Bóg pragnie, abyśmy mieli mądrość Chrystusową. Biblia naucza, że mądrość świata jest dla Boga głupotą. On sprawia, że mędrcy uczeni tego świata, którzy nie wierzą w Jezusa, wychodzą na głupców w, w konfrontacji ze złymi sytuacjami życiowymi. I gdy żyjesz pod namaszczeniem ducha mocy, miłości i zdrowego umysłu, to potężnie Bóg działa przez twoje życie. Kochani, dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie i napijcie się żywej wody, po której nigdy pragnąć nie będziecie. Jezus jest Królem Królów i Panem Panów. On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Jezus jest światłością świata, On jest Panem tej ziemi, On jest chlebem żywym, jest solą tej ziemi.
Jezus ma wszelką władzę i On jest życiodajnym duchem. List do Rzymian dziesięć dziewięć mówi, jeżeli uwierzysz w sercu, że Jezus jest Panem i wyznasz to ustami, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Kochani, modlę się o was, aby Duch Święty dotykał wasze życie, abyście zapragnęli czytać Pismo Święte i poznawać prawdę. Jezus powiedział, poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Tylko przez poznanie Pisma Świętego możesz poznać prawdę. Kochani, widziałem wiele cudów uzdrowieńczych. Wiem, że Jezus nie tylko zbawia, ale też uzdrawia.
Amen.
Jeżeli ktoś chciałby być zdrowy, to kochani, źródło uzdrowienia jest w Nim. Jezus jest uzdrowicielem. Zaufaj Mu z całego serca, a będziesz widział cuda. Jezus jest cudotwórcą. Kochani, może macie w rodzinie kogoś, kto potrzebuje cudu. Ja teraz się pomodlę w imieniu Jezusa, aby Duch Święty was dotykał, aby przenikał swoją miłością was, którzy słyszycie, ale również wasze rodziny. W imieniu Jezusa błogosławię was. Modlę się, aby choroby były uzdrawiane. Biblia mówi, ranami Jezusa jesteśmy uzdrowieni. Modlę się, aby choroby w waszych rodzinach były uzdrawiane, aby Duch Święty dotykał każdego członka waszej rodziny. W imieniu Jezusa Chrystusa. Alleluja!
Amen.